Stand up, stand up if you love football. Inazuma 11. Hey! Tackle your fears with all your courage. Trust in your friends and you can win. No matter what the weather, it's sunny in our hearts. Kick off, the passes fly like lightning. Good ball, the tension's so exciting. We'll do our best together until the game is won. When we're together, we practice to be strong. People put us down, saying we're the underdogs. The road to the final is long and hard, but none of these things matter when we score a goal. Hey! Stand up, stand up if you love football. Our passion for football shines like lightning. Stand up, stand up if you love football. Never give up until the final whistle. Stand up, stand up if you love football. Inazuma 11. Inazuma, hey! Inazuma, here we go.
Ja się nim zajmę.
Nie kryją Axela. Teraz, Axel, razem!
O nie!
Ogniołamacz!
To nie będzie dla mnie żaden problem! Koloseum!
No!
Mamy gola! Inazuma Japan strzela pierwszą bramkę! Gracze Orfeusza pewnie są w szoku. Pytanie, czy będą w stanie szybko się po nim pozbierać.
Japończycy strzelili pierwsi, mimo iż nie są w tym meczu faworytem. To kolejny dowód na to, że ta drużyna robi wielkie postępy.
Zobaczycie jeszcze, że wygramy.
Tak, poradzimy sobie z nimi z palcem w nosie.
Zobaczysz. Wygramy ten mecz grając po naszemu. Bez żadnych pomysłów pana D.
W drużynie nastąpił rozłam. Możemy przez to przegrać. Chłopaki, spróbujcie chociaż zrozumieć wizję piłki pana D. Możemy wygrać z łatwością! Musimy tylko odpowiednio wykorzystać taktyki Hissatsu, a na pewno wygramy z Inazumą Japan!
Najlepsze taktyki Hissatsu! Kontratak Catenaccio!
Orfeusz będzie wznawiać grę ze środka boiska.
To niewiarygodne, że jako pierwsi strzeliliśmy im bramkę.
Owszem, ale Orfeusz z pewnością szybko będzie się chciał zrehabilitować.
Tamten chłopak krzyczał coś dziwnego, słyszałeś?
Tak, mówił o kontrataku Catenaccio. Również zwróciłem na to uwagę.
A czym jest ten kontratak Catenaccio?
Catenaccio znaczy po włosku rygiel, a w piłce nożnej jest to taktyka oparta na mocnej obronie.
Rygiel?
Dlaczego więc on krzyczał na boisku o zamykaniu drzwi?
Ruszamy, Rafael! Rafael!
Wyrównam i to sam!
Generani prowadzi piłkę i zbliża się sam do pola karnego Inazumy.
Co? Chce zdobyć bramkę zupełnie sam? Oni w ogóle nie grają zespołowo. Paolo jest jakiś nieswój. Ich zespół się rozpada. Drużyna, Paolo i Ray Dark. Pięknie. Kevin! Axel! Weźcie ich pressingiem w dwa ognie!
Dobra!
David, Nathan, szybko za mną! Jasne!
Sharp wydał kolegom z drużyny kilka instrukcji.
Nic z tego! Jesteś mój! Ale jak on?
Bardzo dobrze, David!
Jazda!
Tak! Gracze Inazumy przejmują piłkę i przechodzą do ataku.
Sharp doskonale widzi, co się dzieje na boisku.
O nie! Wszyscy szybko z powrotem do obrony!
Inazuma nabiera rozpędu, który może się zakończyć kolejną bramką.
Hej, Gianluca, co ty wyprawiasz?
Nie wygramy, skoro wciąż się bronimy. Muszę odzyskać piłkę.
Ale Paolo kazał wszystkim wracać do obrony!
Nie mam zamiaru słuchać kogoś, kto ślepo ufa temu panu D, jasne?
Ugh.
Giorgio, Vento, ruszamy!
Chłopaki!
Szybkie odegranie i pole karne Włochów jest coraz bliżej.
Masz, Axel!
Samford podaje. Axel Blaze jest zupełnie niekryty. Ma przed sobą już tylko bramkarza. Niewiarygodne! Cóż za powrót Bianchiego! Wybił piłkę na aut dosłownie w ostatniej chwili!
Było blisko, Gigi. O! No dobra, słuchajcie! Grając tak jak zwykle jesteśmy w stanie wygrać z każdym zawsze i wszędzie. Ale w ten sposób niestety nie uda nam się pokonać Inazumy.
Jednak pan D i jego taktyki, gdyby udało się nam skutecznie zastosować kontratak Catenaccio, wtedy pokonamy ich. Ale żeby tak się stało, musimy być ze sobą zgrani!
Nie rozumiem, dlaczego tak ufasz temu facetowi!
To prawda. Paolo, zapomniałeś już, co się przez niego stało?
Nie, nie zapomniałem. Macie rację. Pan D musi ponieść karę za wszystkie popełnione zbrodnie. Jednakże, dzięki jego wizji, całkiem możliwe, że ta drużyna mogłaby osiągnąć o wiele więcej. Takie mam wrażenie. Opracował przecież specjalne taktyki Hissatsu. Ale żeby z nich korzystać, musimy grać na dużo wyższym poziomie. A kiedy już wreszcie wszyscy go osiągniemy, kontratak Catenaccio się uda. I będzie to znak, że jesteśmy w stanie grać w piłkę tak jak najlepsi zawodowcy. I właśnie to pragnę zobaczyć.
Paolo!
Proszę! Wiem, że to egoizm z mojej strony, ale proszę tylko o 5 minut. Spróbujmy pokonać Inazumę. Wygrajmy, żebyśmy mogli zostać mistrzami świata.
Będą teraz wrzucać z autu. Wydaj zatem polecenie obronie tak, jak uważasz. Po takiej szczerej prośbie nikt z naszej drużyny nie będzie mógł ci odmówić. Jesteś przecież naszym kapitanem. Masz 5 minut, żeby nas przekonać. Wszyscy zrozumieli?
Tak trzymaj!
Dziękuję. Dziękuję.
Grę zza linii bocznej wznowi za chwilę David Samford.
Hej, Jude! Kevin!
Angelo!
Tak! Masz!
Pierwszy raz w tym meczu Bianchi dostał podanie od kogoś z drużyny.
Nie boję się, Paolo!
Evans, sam nie wiem, czy uda mi się zastosować tę nową technikę. Muszę spróbować. Jazda! Trzeba utrzymać piłkę w centrum formacji.
Co? Ale jak on?
Ja go zatrzymam! Rafael, Angelo, osłaniajcie skrzydła!
Rewelacyjny wślizg! Bianchi nie utrzymał się przy piłce.
Paolo, wszystko w porządku?
Tak, w porządku. Byłem skupiony na piłce, a powinienem mieć na oku całe boisko. To o wiele trudniejsze niż wcześniej przypuszczałem. Ach. Ale muszę to zrobić.
Grę wznawia Dante od rzutu z autu.
Paolo!
Utrzymujcie równą odległość i starajcie się przewidywać ruch piłki.
Ale to nie takie proste.
Przypomnij sobie trening!
Spróbujcie zrozumieć wizję pana D. To się nam może udać. Rafael!
Bianchi podaje do Generaniego trochę za mocno.
Na pewno nie dobiegnie do piłki.
Mam ją!
Gra nie układa się Orfeuszowi. Mają jakiś problem.
Co oni kombinują? Nie rozumiem.
Nieważne jaką obiorą strategię, my nie przegramy.
Jude!
Pokonam go, co by się nie działo.
Inazuma atakuje. Sharp idzie środkiem. Orfeusz wydaje się bezradny.
Najwyraźniej z tymi chłopakami to niemożliwe.
Nasza taktyka się na nas zemściła!
Odzyskam piłkę, chłopaki!
Nie, Dante! W ten sposób złamiesz nasze ustawienie. Jeszcze trochę, jeszcze troszeczkę, a wtedy... Pan D opracował taktyki Hissatsu. A my marzymy, żeby grać właśnie na takim poziomie. Te same ruchy. Utrzymywać piłkę w centrum formacji.
Mamy biec w takich samych odstępach od siebie, nawet gdy nie mamy piłki? Spokojnie, Paolo panuje nad wszystkim. Będzie nam mówić, co mamy robić.
Doskonale wie, co się dzieje dookoła, a do tego ma bardzo silną psychikę.
Te ruchy nareszcie rozumiem!
Wiem dokładnie, kiedy i w którą stronę mam pobiec!
Tak!
Widząc wszystko, co się dzieje na boisku, można przewidzieć ruchy piłkarzy. Gdy to dostrzeżesz, zastosujcie taktykę.
Co to było?
To z wody to Madarka. Przestań się tak kiwać! Ten facet zniszczył mi życie! Masz przestać używać tych zwodów!
Nie przestanę! Poziom gry, którego tak bardzo pan pragnie, można osiągnąć tylko wykorzystując osiągnięcia pańskiego ojca! Nie rozumie pan?
Tutaj, Jude!
Ha? Co?
Kontratak Catenaccio.
Jak ja mogłem dać się tak otoczyć?
Ciężko to trenowaliśmy, koleś!
I to jest właśnie wielka piłka, o którą chodziło panu D.
Ach, zagrywki Paolo. W ten sposób gry ja...
Udało mi się, ponieważ pan D stworzył taktyki Hissatsu z miłości do piłki nożnej. A oto kontratak Catenaccio!
Bianchi odbiera piłkę Sharpowi i mocno podaje prostopadle do przodu.
To doskonała okazja do strzelenia bramki.
O nie!
W jednej chwili przeszli z obrony do ataku.
O rany, to przecież kontratak Catenaccio! Za Chiny nie strzelicie mi bramki!
Zamraża!
Jest pan świetnym trenerem. Naprawdę. Dzięki tym taktykom oprzemy się wszelkim atakom, żeby potem móc kontratakować. Tak jak myślałem, pan kocha piłkę nożną i to całym sercem.
Mylisz się.
O?
Szczerze jej nienawidzę. Piłka nożna ukradła mi wszystko.
Ale takich skutecznych taktyk nie mogłaby opracować osoba, która nie kocha piłki nożnej.
Żeby móc zniszczyć piłkę nożną, trzeba się na niej znać. I tyle.
Sprawdziłem wyniki wszystkich meczów, w których grały trenowane przez pana drużyny. To właśnie stąd wiem, że zawsze wykorzystywał pan osiągnięcia Toma Darka. Ufa pan wybranym przez siebie piłkarzom. Czy nie dlatego wybrał pan Juda? Widział w nim pan talent, który mógł osiągnąć pana upragniony poziom. No i był jeszcze Julio Acuto, mam rację?
Oż ty mały.
No.
Lepiej milcz. Co ty o tym wiesz? Otóż nie wiesz nic. Nie masz pojęcia o mroku, który mnie otacza. Nie masz o tym pojęcia, chłopcze!
Kochał pan grę Toma Darka. Co więcej, cały czas kocha pan piłkę nożną.
Dosyć tego!
Zarówno pan, tak samo jak i my, jesteśmy do piłki nożnej stworzeni.
Tak. Stworzył pan te taktyki tylko z jednego powodu. Kocha pan piłkę nożną!
Co za marna farsa. Więc twierdzisz, że najbardziej na świecie nienawidziłem rzeczy, której jednocześnie cały czas najbardziej pragnąłem? Nie wiem, jak doszedłeś do tego wniosku i dlaczego właśnie ty. Właściwie to wcale nie muszę tego wiedzieć. Przyznaję, to było moje pragnienie. Chciałem kontynuować wizję ojca. Bezbłędnie panował nad piłką. Cudownie strzelał. Miał wszystko, o czym marzy młody chłopak pragnący w przyszłości zostać piłkarzem. Mój ojciec był dla mnie bogiem piłki. Ale go nienawidziłem. Nienawidziłem ojca. Gdy wyrzucili go z reprezentacji Japonii, winiłem go za jego własny piłkarski upadek. Nienawidziłem nieudacznika. Zniszczył moje ideały i moją wizję piłki. Ale teraz znam prawdę i czuję wielki żal, ale także ogromny wstyd. Ponieważ już nigdy więcej nie widziałem, aby ta wizja piłki nożnej odniosła sukces. Dorastałem nienawidząc jej. Pragnąłem jej, choć wiedziałem, że nigdy jej nie zdobędę. Dlatego musiałem żyć w mroku. Zrozumiałem to dzięki moim wybrańcom. Jude, Julio, a teraz Paolo. Wy pokonacie ten mrok.
1-1. Rafael mocnym i imponującym uderzeniem doprowadza do remisu.
To był doskonały przykład taktyki Hissatsu. Błyskawiczne przejście z obrony do ataku. Nigdy nie widziałem takiego sprytnego kontrataku. Naprawdę genialne.
Zastosowali kontratak Catenaccio.
Przepraszam. Okrążyli mnie i niestety straciłem piłkę.
Widziałem. Ale to, co zrobił Paolo, było genialne!
Tak, bardzo dobre. Te zagrywki były zupełnie inne. Skąd się znam?
Udało się nam, Paolo! Udało się wyrównać!
Tak!
Wreszcie zrozumieliśmy, Paolo. Nareszcie wiemy, że to jest też nasza wizja piłki.
Nie.
A?
To wizja piłki, o której zawsze marzył nasz trener. Widziałeś, trenerze?
Hmm?
Tak.
Wykorzystajmy naszą przewagę psychiczną. Więc co robimy?
Przestań grać tak jak mój ojciec. Grajcie od teraz po swojemu. Rafael, orientuj się, gdy idziesz do przodu. Angelo, nie bój się zrobić wślizgu. Dante, przed podaniem zrób krok do przodu. Będziesz wtedy stabilniejszy.
Tak jest!
Paolo.
Tak?
Kontratak Catenaccio ma jeden słaby punkt. Uważajcie na lewej flance formacji.
Na lewej flance.
Sytuacja może się zmienić w każdej chwili. Będę was instruować na bieżąco. Ale na razie powinniście poradzić sobie sami, prawda?
Tak!
Minęło sporo czasu, od kiedy miałem ochotę pograć w prawdziwą piłkę.
Panie D.
Mów mi Dark.
O?
Nazywam się Ray Dark. Gdybyście tego jeszcze nie wiedzieli.
Dzięki woli trenera i współpracy wszystkich zawodników drużyna się budzi i rozkwita. Nasz Orfeusz właśnie się zbudził!
Naprzód! Wygrajcie za wszelką cenę!
Tak,
Spójrzcie na niego. Uśmiecha się.
A zatem tak wygląda twoje prawdziwe ja, tak?
Owszem. Wierz mi, Sharp, że wygram ten mecz. Ale tym razem wygram uczciwie.
Inazuma Japan wznawia grę od środka boiska. Czy uda im się strzelić drugą bramkę?
Paolo jest niezwykle utalentowanym piłkarzem. Gra na zupełnie innym poziomie i jakby w innym wymiarze. Ray Dark uwolnił się od przeszłości, a Orfeusz jest znowu jednością. Żeby z nimi wygrać,
Teraz szybko!
muszę minąć Paolo.
Kontratak Catenaccio! Dziś już nic nie strzelicie!
Jeśli nie przebijemy się przez kontratak Catenaccio, nie mamy szans na zwycięstwo. I wtedy pojawi się ciekawy wątek. Oglądajcie kolejny odcinek. Zażarty pojedynek! Mark kontra Paolo! Ale będzie się działo!
Wersja polska SDI Media Polska na zlecenie TVP ABC. Reżyseria Janusz Dąbrowski. Dialogi Krzysztof Pieszak. W wersji polskiej udział wzięli Miłosz Konkel, Kamil Kula, Robert Kuraś, Julia Kunikowska, Rafał Chudalej, Beata Wyrąbkiewicz, Maksymilian Rogacki, Krzysztof Plewako-Szczerbiński, Klaudiusz Kaufmann, Katarzyna Łaska, Jakub Mróz, Milena Suszyńska i inni.